Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. W tym odcinku zrobimy dwie rzeczy. Dwie zabawki, którymi możecie się bawić w każdej wolnej chwili. Zrobicie sobie tor dla kulek oraz rakietę. Bardzo prostą rakietę w ciągu jednej minuty. Zaczniemy od zrobieniu toru dla kulek. Żeby przygotować tor dla kulek, potrzebujecie kawałek twardej tekturki. Jeżeli nie macie tekturki, możecie zrobić to na przykład z woreczka, z bloku technicznego albo z pudełka od butów. I teraz ja swoją kartkę wyciąłem do rozmiarów woreczka strunowego 15 na 20 cm, po to, żeby schować po prostu tą grę po zabawie. Pierwsza rzecz, musimy zrobić ramkę dookoła tej kartki, tak żeby jeżeli mamy kulki, które tutaj sobie przygotowałem, akurat te są w wersji około pół centymetra średnicy, ale jak będą większe, też myślę, że ta zabawa będzie dobra. Zaczniemy od przyklejenia tych ramek na zewnątrz za pomocą kleju na gorąco. Klej na gorąco się Wam przyda, dlatego też warto taki klej w domu mieć i obojętnie, bez przycinania tych słomek, na razie sobie tylko zaznaczam obrzeża i przykładam słomkę. Mam już z jednej strony, nadmiar za chwilę sobie obetnę. To samo robię z drugiej strony. Dobra. I nożyczkami możemy nadmiar kleju po prostu powycinać. Dobrze. I teraz dobieram sobie jeszcze jedną słomkę takiej samej grubości i dokleję jeszcze dół i górę. Zobaczcie, mam zamknięty tor dla mojej kulki. No ale teraz rzecz najważniejsza. Musimy zaplanować różne przeszkody, tak żeby te kulki się odbijały. Moja kulka jest na tyle mała, ona ma pół centymetra średnicy, że nawet może wchodzić do środka rurek, więc warto o tym pamiętać. Na początek warto sobie zaznaczyć też start i metę, więc tutaj dowolnie możecie sobie ten tor projektować, różne przeszkody. Nawet możecie tę rurkę nacinać w ten sposób, że kuleczka może wpaść do środka rurki, ale tylko na przykład z jednej strony. Natnę ją tylko z góry. Zobaczymy też, akurat się okaże, czy to jest dobry pomysł.
I wkleję ją jako pierwszą od góry. No i poza tym możemy też dobierać sobie kolory, tworzyć różne zagięcia. Te kulki gdzieś się mogą przecież gromadzić albo w innych miejscach mogą po prostu dowolnie, swobodnie spadać. Warto też ustalić sobie właśnie zasady. Na przykład będziemy na tą planszę wpuszczać jednocześnie na przykład 3-4 kulki i te 3-4 kulki właśnie muszą wpaść do mety, więc to też warto sobie zaplanować. Metę umieszczę na samym końcu, na samym dole, żeby nie było wątpliwości, że to jest meta. Możecie nawet podpisać, że kulki muszą wpaść do mety na koniec. Ale oczywiście musimy utrudnić ten cały tor. Różne przeszkody, różne kształty. Jeszcze jedną słomkę wkleję, taką samą czarną, też zagiętą, żeby wygiętą w przeciwną stronę, żeby był problem właśnie z wprowadzeniem tych kulek potem na sam dół planszy. I w ośrodku oczywiście mnóstwo różnych, najwymyślniejszych możecie wprowadzać przeszkód. I teraz rzecz najważniejsza właśnie, zobaczmy, jak to działa. Oczywiście sprawdzimy, jak działa i cały czas zachęcam Was, żeby potem jeszcze sobie tą grę udoskonalać. Więc zostawmy na przykład tutaj 3 szklane kulki. Wyciągam resztki kleju tutaj, tego na gorąco i zobaczmy, co się dzieje z kulkami. Rzeczywiście mogą wpaść do rurek, więc tutaj to też już wpadają. Jak wpadają, to nie zawsze wychodzą, więc to też może być trudność. I wprowadzimy te kulki, najlepiej, jak już mówiłem, na sam dół. Więc to też nie jest łatwe, bo te kulki mogą się klinować. A sam zrobiłem chyba sobie mega pułapkę, bo nie umiem doprowadzić do <laughs> samego końca, do dołu. Ale zabawa trwa, więc możemy sobie te niektóre kanały poszerzyć, niektóre zmniejszyć, więc to już tylko zależy zupełnie od Was. Ale na sam koniec warto, żeby właśnie te kulki Wam się nie zgubiły. Dlatego też zachęcam, żeby na przykład schować sobie taką grę do woreczka strunowego i wtedy macie pewność, że nigdy nie pogubicie szklanych kulek, a i sama gra będzie po prostu cieszyła Was przez długi czas. Coś takiego, zobaczcie. Wygląda zupełnie jakbyście Mogli grać, urządzać sobie między sobą zawody. Dobrze, teraz przejdę do drugiej części. Myślę, że równie bardzo atrakcyjna, ponieważ zabawa jest świetna, bo należy stworzyć rodzaj rakiety. Rakiety napędzanej właśnie sprężonym powietrzem, czyli rakiety takiej pneumatycznej. No i jak byście spróbowali, tutaj mam akurat słomkę, o, poleciała, to wystarczy do tego kartka papieru, najlepiej kolorowego, żeby te rakiety nie były takie smutne. Zginam tą kartkę sobie na pół i przecinam sobie nożykiem na ten mniejszy format i tą karteczkę jeszcze raz, która powstaje, jeszcze raz składamy na pół i to będzie już format właściwy do naszej rakiety. Także takie małe paski papieru są potrzebne do stworzenia rakiety. I teraz to będzie rodzaj rurki, słomki właściwie papierowej. Musimy ją stworzyć, nawijając ją na przykład na grubszy pisak. Nie wiem, jakiej słomki chcecie używać w domu, ale sobie sprawdźcie wcześniej szerokość. Nawijam po prostu na pisak kawałek papieru. I teraz oczywiście ten papier będzie nam się mógł rozwinąć, więc dobrze, żeby na koniec tą kartkę jeszcze zabezpieczyć klejem. Tak, i w ten sposób ta rurka, którą mamy, już nie powinna nam się rozklejać. Wyjmuję ten pisak ze środka i mam najprawdziwszą rurkę papierową. I teraz rakieta jest napędzana sprężonym powietrzem, więc to powietrze ze środka tej słomki nie może nam uciekać, więc najprościej jest zamknąć jeden z końców tutaj spinaczem biurowym. Więc mam stworzoną rakietę. Taka rakieta już by sama latała, więc możecie próbować, co się stanie, jeżeli włożymy do środka rurkę i z całych siły dmuchniemy. Ona oczywiście poleci, z tym, że zachęcam Was, żeby wypróbować, tak jak prawdziwe rakiety, zrobić do niej statecznik lotu. Więc tutaj mam kawałek tekturki, kwadraty, które będą statecznikami. Tu mam kwadrat akurat 4 na 4. Jak przetnę sobie ten trójkąt jeszcze raz po przekątnej nożyczkami, to będę miał dwa stateczniki z tego kwadratu. I jeden taki statecznik postaram się właśnie za pomocą taśmy bezbarwnej umocować do rakiety. Rakieta po prostu powinna ten lot być bardziej przewidywalny ze statecznikiem, ale już musicie to sami wypróbować, jaki rodzaj stateczniku, bo ja taki najprostszych staram się tutaj umieścić.
Również obciążenie, ona powinna być dobrze tutaj wyśrodkowana, żeby ten przód nie był zbyt ciężki w stosunku do końca, więc ten statecznik też umieszczam na drugim końcu, żeby to wszystko było mniej więcej dobrze wyśrodkowane, ta masa rakiety. Dobra. I w ten sposób mamy rodzaj rakiety. I teraz wystrzelenie. Mówię, wkładamy rurkę, w zależności od tego, na jaki pisak nawinęliście, to ta rurka oczywiście może być grubsza lub mniej gruba słomka. Zabawa z rakietami może być przednia, szczególnie jeśli zrobicie kilkanaście rakiet i jednocześnie będziecie wystrzeliwać je jedna po drugiej. Słuchajcie, będę się z Wami żegnał i życzę Wam udanej zabawy. Uwaga, 3, 2, 1.